Nie ma lekko z tą pasieką. Samo się nie zrobi, słuchajcie. O kurde.
Chodź tam, skakuj.
No ja mówię, oni się poubierali, a ja mam tam wejść bez niczego. Że mnie nie będą tak atakować.
Jakaś ofiara musi być, albo kogoś muszą chwycić.
No właśnie.
Wiesz.
Po kanapkach też.
No. Chodź, na przynętę, one za tobą, a my sam zrobimy co trzeba i, i wrócić z nimi.
No ja wiem. Ja wiem właśnie, żebyś jakieś tu szkolenia przyszliście. Jak wykończyć żonę, żeby wiesz, było, nie było podejrzeń.
No zaraz, tu jest mieszanka.
Aha.
Za nami, za nami, z tyłu, tu.
Stoję, Dawid, stoję, nie ruszam się, udaję, że jestem płotem.
Masz tutaj ten ko.
To się nazywa powałka. No, za tą powałkę weźmiemy gdzieś z boku później.
Bo to wychodzi ci coś.
E, wróciliśmy wczoraj, słuchajcie, wyspaliśmy się i dzisiaj trzeba jechać ule nadzorować. Nie ma lekko, słuchajcie. E, znaczy, jak to się mówi, przyczepiło się gówno do tramwaju, mówi motorniczym jestem. Ja ogólnie tylko nagrywam. E, a tutaj, no, teściu, wujek i Dawid e, działają. Chciałam wam tam coś ponagrywać, ale boję się tam wleźć, bo oni się wszyscy, wiecie, oblekli. <laughs> A, a mi tam każą stać po prostu, więc e, no, więc wyszłam na chwilę, bo te pszczoły, znaczy ogólnie jest popołudnie, więc one są spół. Czekajcie, ściągnę sobie czapkę w ogóle. O, fu, kolory widzę. Ciekawe, czemu to jest jeszcze takie, ta siatka jest taka czarna. O, czekajcie, bo to jest jakiś... O, pięknie po prostu, słuchajcie, spałam się dzisiaj w końcu.
Ja ci zaraz pokażę na innym rowerze, bo tu narówki było dużo.
A jest już miód?
Jest.
Tak?
Ale nie do zbierania jeszcze, daj mi do jedzenia.
A już, jeszcze już językiem.
One te laseremne roboty robili.
Sylwia, no językiem, a ona już na mnie tym kolcem.
Co? Ja?
To znaczy, z tego może być wyssała coś.
A czemu to wyciągnęliście?
Bo to jest taka dzika zabudowa, wiesz, one się to same wbudowali.
Dzika zabudowa. Nie ma, nie ma.
Same to zrobiły. Ale numer.
Jaki zapach. To czysty wosek.
Czekaj.
Patrz.
Ale numer. Bo...
Takie zamknięte to jest czerw, to jest czerw kryty. Z tego będą wychodziły małe, nowe pszczółki. Widzisz je?
No.
A te pootwierane to już powychodziły stamtąd. Teraz szukamy tutaj matki.
A matka jak powinna wyglądać?
Matka jest oznaczona palitką, to takie ma na plecach przylepione taką kuleczkę.
Czerwoną?
Akurat do T H ma żółtą.
Aha.
No.
O kurde, to nie jest łatwo tak znaleźć.
Widzisz, jak tu ładnie? One wychodzą stąd z tych po prostu młode pszczółki. Tutaj matki nie ma.
Do tego, o, do tej kropki.
O, tutaj chodzi po suszu matka.
Pokaż palcem na
Widać ją, ma palitkę na plecach i ma tu taki numerek siedemdziesiąt siedem.
To nie wiem, czy tam...
Jest żółta palitka.
Opalitek.
O, jest.
Dobra. O, tutaj widać tą matkę.
Tutaj jest, widać ładnie.
Czekaj, jeszcze Dawid,
Dobra.
Jestem uzależniona od tego makaronu koniak, naprawdę. Ja po prostu się tak jaram, że to jest dwanaście kalorii na całe opakowanie. To jeszcze dodałam taki ze szpinakiem, no i krewetki, słuchajcie, także takie mega dietetyczne danie, troszeczkę pomidorów suszonych dodam, sosu sojowego, a tutaj proszę bardzo, wersja niezdrowa, normalny makaron, spaghetti, ale no, robię taką porcję dużą, bo chciałabym, żeby nam wystarczyło co najmniej na dwa dni. My razem i, i, i pojara, po, najarajmy się razem. E, Już Wam pokazuję, o proszę bardzo, w stu gramach jest sześć kalorii. Jeszcze raz Wam pokazuję, to jest, o, spaghetti, tak się pisze i ja zakupiłam sobie je w Biedronce w bardzo dużej ilości, bo boję się, że zaraz zostanie gdzieś tam wycofane. Hejeczka kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Witam Was dzisiaj. Jest dzisiaj dzień otwarcia sklepu Nachemii w Gliwicach. Dzień, na który bardzo długo czekałam. Powiem Wam, że już naprawdę jestem zmęczona tym całym przygotowaniem do otwarcia, więc niech już się dzieje. I powiem Wam, że od kilku dni bolało mi gardło i dzisiaj tak w ramach, nie wiem czego, prezentu na otwarcie wstałam i mam zawalone zatoki, katar, zatkane uszy, także zajebiście, po prostu wii! No, no ale wczoraj też latałam, słuchajcie, po mieście, zimno było, a ja, wiecie, szyja, wszystko odsłonięte, tam w tym sklepie też jest w ogóle mega zimno, e, bo to jest stara, w starej kamienicy po prostu, no jest zimno. E, no i tak się dzisiaj, powiem wam, czuję. Przebierałam się dzisiaj pięćdziesiąt tysięcy osiem razy. E, najpierw sukienka ta, a potem ta sukienka, a potem stwierdziłam, że w ogóle mam wzdęcia i że wygląda to fatalnie, e, i nie założę sukienki, no i założyłam spodnie i po prostu i tak, i tak we wszystkim się czuję fatalnie. E, i stwierdziłam, że obojętnie co bym nie założyła, to ten stan się pewnie nie zmieni. A zresztą, Boże drogi, co tam bez przesady, co miałam suknię jakąś założyć weselną. No, także, także jedziemy, kochani, jedziemy. Dzisiaj ma przyjść pani właśnie balony jeszcze przystroić. No i ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać. Jeszcze ciasto muszę kupić, właśnie, muszę iść do piekarni po ciasto. Pani Emilko, jak tam pierwszy dzień otwarcia sklepu?
Bardzo dobrze, bo mamy która jest godzina jedenasta?
Nie wiem właśnie.
A już się przydały.
Gdzieś koło jedenastej.
Brafiterskie umiejętności. Nie no, jest, ale dobrze jest, nie? Wchodzi tu troszkę ludzi.
No bardzo dużo wchodzi ludzi. Tak właśnie jesteśmy, mówię, mówię, że jesteśmy z Emilką nieprzyzwyczajone, bo w Rudzie jest inaczej, nie?
Znaczy, no tak. Tak. Znaczy, bo tam jest, e, wchodzi klient i my tak od razu się nim zaopiekujemy, bo wiemy, że on tak raczej po peruczkę, a tutaj ten asortyment jest większy i tak niektórzy ludzie wchodzą tylko, żeby sobie pooglądać.
Tak, tak.
Ale jestem zaskoczona, bo tak wszyscy, nie, na pewno nie będzie ruchu.
Nic wam, słuchajcie, nie nagrałam, bo się tyle działo i w ogóle miałam tyle cudownych gości. Zobaczcie, jakie piękne róże dostałam w ogóle. Jezu, i taki różowy torcik. Nie nagrałam wam nic, słuchajcie. Jestem wypluta doszczętnie. <laughs> Z emocji, zeżarły mnie po prostu stresy. Boże, jakie te róże są piękne. Jeszcze tulipany dostałam od mojego Dawida. I jeszcze takie piękne czerwone róże i jeszcze prezenty. I takie to miłe, słuchajcie, że niektórzy mnie odwiedzili, naprawdę, po prostu. Och, jutro może więcej wam ponagrywam, coś poopowiadam, nie wiem, cokolwiek, bo dzisiaj dużo osób po prostu tak wchodziło, żeby zobaczyć, co tam będzie w tym sklepie. Jestem taka głodna, że już mi przeszedł głód chyba. Weszłam na jakiś inny stopień i już nie jestem chyba głodna. <laughs> No, dobra, jedziemy, słuchajcie, do domu coś zjeść, świętować. No, chciałabym dzisiaj iść na jakąś dobrą kolację. To ma, słuchajcie, wisieć reklama mojego sklepu i to akurat jak jest, jakie tutaj są komplikacje z tym, z tą reklamą. Ja to ura-, urasta do rangi, nie wiem, jakbym co tam miała wybudować. <laughs> Jakiś drugi sklep co najmniej. Masz tyle siły, Tomek, że wiesz, metal gnieciesz w rękach. O, a to jest ta reklama, o której wam mówiłam. Nie, nieszczęsna, na tym nieszczęsnym płocie. I ten pan, co jest taki skrupulatny. Także mam nadzieję, że nie będzie miał problemu. A reklama ma cztery metry, także chyba ją będzie widać. Słuchajcie, jeszcze dzisiaj do Sieradza, bo dzisiaj dzień mamy, więc trzeba świętować. I powiem wam, że moja mama od zawsze robi najlepszą pizzę. I ona, słuchajcie, do pizzy zawsze dodaje fasolę czerwoną z cebulką podsmażoną i sosik pomidorowy. No i wiadomo, reszta to tak standardowo, ale nie wiem, czy lubicie. Fasolę z cebulą jest przepyszna na pizzy, mówię wam, spróbujcie, po prostu petarda. W ogóle nie widać, bo to jest ciemno. Tak, to jest fasola. Właśnie opowiadałam o tej pizzy, że to pamiętam z dzieciństwa, z dzieciństwa, z młodości, ta pizza w sobotę nie zawsze była.
Basia, chcesz
Pokażę Wam, co moja mama lubi czytać. Tak, <laughs> moja mama zawsze mi jakieś takie potem dziwne historie opowiada. Yy, no, a ja się oczywiście stresuję, ponieważ ja takich rzeczy w ogóle nie lubię słuchać i nie, po prostu nie chcę. Co tu mama sobie zaznaczyła? Proszę bardzo. Łzy i krew Maryi. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi, ale No, no, ale mama takie książki lubi. Jajeczka, kochani, już następnego dnia. Ja się, słuchajcie, wybrałam na myjnię, bo jutro komunia, więc wiecie, musi być ten, musi jakoś to wyglądać. Ja w ogóle włosy mam nieumyte, nie było kiedy, normalnie, trudno. No yy, i w ogóle muszę wam powiedzieć, że dzisiaj mamy grilla yy, u moich rodziców i świętujemy tak naprawdę pięć rzeczy. Wszystkie tak samo ważne, ale yy, oczywiście yy, jest co świętować, bo świętujemy Dzień Mamy, świętujemy urodziny mojego taty, świętujemy otwarcie mojego sklepu, może cztery rzeczy, otwarcie mojego sklepu i świętujemy doktorat mojego brata. Mój brat jeszcze się nie bronił, ale już złożył doktorat, już wiecie, już jest bliżej niż dalej. czterysta stron, słuchajcie, prawo, yy, prawo własności, chyba o prawie własności pisał, dokładnie nawet nie znam, yy, nie znam tytułu pracy, muszę się jeszcze go dopytać. Yy, muszę się kolki napić. Jajeczka, kochani, już następnego dnia. Ja się, słuchajcie, wybrałam na myjnię, bo jutro komunia, więc wiecie, musi być ten, musi jakoś to wyglądać. Ja w ogóle włosy mam nieumyte, nie było kiedy, normalnie, trudno. No yy, i w ogóle muszę wam powiedzieć, że dzisiaj mamy grilla yy, u moich rodziców i świętujemy tak naprawdę pięć rzeczy. Yy, wszystkie tak samo ważne, ale yy, oczywiście yy, jest co świętować, bo świętujemy Dzień Mamy, świętujemy urodziny mojego taty, świętujemy otwarcie mojego sklepu, może cztery rzeczy, otwarcie mojego sklepu i świętujemy doktorat mojego brata. Mój brat jeszcze się nie bronił, ale już złożył doktorat, już wiecie, już jest bliżej niż dalej. czterysta stron, słuchajcie, prawo, yy, prawo własności, chyba o prawie własności pisał, dokładnie nawet nie znam, yy, nie znam tytułu pracy, muszę się jeszcze go dopytać. Yy, muszę się kolki napić. Pogoda. Ja cały czas, słuchajcie, jestem na takim pograniczu, jestem podchorowana, taka, taka troszkę podchorowana, ale nie chora. E, ogólnie mam na języku sześć takich dużych aft, słuchajcie, straszne to jest uczucie, nie wiem, czy mieliście jakieś afty. Ojej, ale gorąco. Fuh. No, także, także język mnie boli troszkę i nie jest to przyjemne. E, no. I zatoki mam zapchane, ale dobra, dobra, nie narzekajmy, słuchajcie, piękny dzień, słońce, trzeba się cieszyć, celebrować, bo naprawdę mamy dzisiaj co, jestem tak dumna, słuchajcie, z mojego brata, po prostu duma mnie rozpiera, że nie wierzę, że on ma dwadzieścia siedem lat i że w ogóle on jest taki mądry, po prostu on jest taki ambitny, naprawdę, ja nie wiem, jak my jesteśmy rodzeństwem, to jest po prostu niemożliwe. Coś tam nie pykło, słuchajcie, ja się śmieję, że pamiętacie, Bliźniacy, oglądaliście ten film, Arnold Schwarzenegger i ten mały łysy, to ja oczywiście jestem mały, tym małym łysym.
No, e, żarty, żarciki, naprawdę jestem bardzo z niego dumna, no po prostu ro, ro, rozwala mnie od środka. Radzkim Hebe i pokażę Wam, co kupiłam, bo były normalnie jakieś takie mega promocje, chociaż ja rzadko kupuję kosmetyki, więc może się tak nie znam do końca. No, ale kupiłam, słuchajcie, mojej mamuśce takie dwa kremy z Dermiki, które też były przecenione na... Musiałabym zobaczyć, ale były przecenione. E, takie na noc i na dzień, kawiorowy i jaki to jest, i to jest luksusowy krem wygładzający. E, no i co? A resztę kupiłam sobie, słuchajcie, <clears throat> mój tusz ulubiony. To jest tusz z L'Oreala Teleskopik i kosztował czterdzieści pięć złotych. <clears throat> Ja go ostatnio kupiłam, słuchajcie, stacjonarnie za siedemdziesiąt złotych. Więc uważam, że to jest mega promocja. Do tego kupiłam mój ulubiony tusz, to jest L'Oreal. L'Oreal i to jest, Boże, to jest numer sto dwadzieścia Vanilla Golden. Ja, słuchajcie, jestem z tych osób, które używają podkład troszkę ciemniejszy, ponieważ jak ja mam podkład bardzo jasny, to ja się źle czuję. Czuję się taka chora, taka, taka wiecie, ja wolę troszeczkę minimalnie, a potem nakładam sobie jaśniejszy właśnie puder sypki i wydaje mi się, że to nie wygląda źle. To ma już S P F dwadzieścia pięć, witaminę C. No ja go bardzo lubię, on ma takie troszkę mocniejsze krycie. <clears throat> To są w ogóle moje dwa produkty, które ja ostatnio cały czas tak naprawdę stosuję. Do tego kupiłam sobie z firmy Nacomi niacinamide dwadzieścia procent, niacinamide. Ja też mam ten składnik właśnie w moim serum do skóry i teraz sobie kupiłam po prostu takie dwudziestoprocentowe, ponieważ to jest bardzo, bardzo dobry surowiec, surowiec, składnik nawilżający skórę. Do tego kupiłam sobie z jakiejś firmy, którą w ogóle nie znam, Hen, taki bronzer, bo mi się strasznie spodobał, rozświetlacz, ale taki widzicie brązowy, tak wiecie, taki efekt skóry muśniętej słońcem, to bym chciała przynajmniej uzyskać, zobaczymy. I z tego, z tej firmy też kupiłam w Hebe dwa cienie, takie mega świecące, jeden taki jest taki turbo złoty, a ten jest taki metalizujący, bo tak sobie wymyśliłam, że może już mi się tak nie chce czasami takich, wiesz, wiesz, wiecie, ciężkich makijaży robić i może bym sobie po prostu malowała rzęsy i sobie tylko tak w kącika tak sobie dziabnęła takim mega świecącym cieniem, bo ostatnio była taka pani, taka starsza pani, koło pięćdziesiątki, i ona właśnie była tak pomalowana, że miała rzęsy i miała tylko po prostu taki ma, ma, mega jaskrawy taki cień w kącikach i wyglądała po prostu przecudnie, to oko wyglądało mega świeżo. Więc stwierdziłam, że może na lato coś takiego pokombinujemy.
No, więc jestem ciekawa tej firmy Hen, bo ona była bardzo tania. Te cienie były chyba dwanaście złotych. Takie, wiecie, yy, takie naprawdę mega fajne ceny. Yy, jeszcze byłam w aptece, nieważne, nieważne, to jest nuda. Dobra, jedziemy, bo się trochę, trochę mi się zeszło. Jeszcze chciałam sobie kupić trampki z Big Stara, bo ja zawsze kupuję co roku na wakacje, kupuję sobie trampki z Big Stara białe, ale niestety nie było mojego rozmiaru. Yy, no, ja lubię akurat trampki właśnie z Big Stara, bo są mega wygodne i bardzo ładnie wyglądają.
Ja już w domku, kochani, stwierdziłam, że jeszcze się do Was odezwę, że się z Wami pożegnać, bo nie lubię, y, sama nie lubię oglądać vlogi, które są tak od, od, odcięte w połowie. Y, samej mi się to zdarza też tak nagrywać, więc stwierdziłam, że chcę się z Wami po prostu pożegnać, podziękować, y, że spędziliśmy razem tutaj wspólnie czas. Chciałam Wam podziękować y, w ogóle za takie fajne komentarze, bo dużo osób mi napisało y, właśnie pod ostatnim filmem, że y, lubicie oglądać moje vlogi i że jestem takim Waszym jednym z ulubionych kanałów, także miód na moje serce, naprawdę za to też Wam bardzo dziękuję. No, ja niestety musiałam z komunii, że tak powiem, wcześniej uciekać. No, nie wiem, w ogóle komunia powinna być w sobotę, w niedzielę to jednak jak ktoś jest z daleka, no to zazwyczaj musi wracać. Ja też niestety musiałam wracać, ale cieszę się, że widziałam się z moją rodzinką, że sobie trochę porozmawialiśmy. O, telefon dzwoni, także kochani, buziaczki, dziękuję, że ze mną jesteście.